W tym odcinku przedstawimy podjęte działania w zakresie monitorowania niskiej emisji na Opolszczyźnie. Prezentujemy wypowiedzi ekspertów oraz pracowników stacji monitoringu zanieczyszczeń. Pokażemy, jakie nowe inwestycje w tym zakresie zrealizowano w regionie. Ocena jakości powietrza w województwie opolskim z uwagi na pyły zawieszone prowadzona jest przez Główny Inspektorat Ochrony Środowiska w oparciu o pomiary na stacjach pomiarowych zlokalizowanych w regionie, między innymi w Opolu przy ulicy Koszyka i na osiedlu Armii Krajowej.
Sieć monitorowania jakości powietrza w istotny sposób zmieniła się przez te ostatnie dwadzieścia lat, od kiedy prowadzimy pomiary. W dwa tysiące czwartym roku uruchomiliśmy trzy stacje automatyczne jeszcze w strukturach Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska w Opolu. Stacje były zlokalizowane w Opolu jako w stolicy województwa, a także w Kędzierzynie-Koźlu i w Zdzieszowicach z uwagi na występujący tam przemysł. Mamy również tak zwane mini stacje automatyczne do pomiaru P M dziesięć i P M dwa i pół, a także poborniki manualne i mamy również stację mobilną, automatyczno-manualną, która działa u nas od dwa tysiące dziewiętnastego roku i jest przewożona po rocznej serii pomiarowej w różne lokalizacje. Funkcjonowała między innymi w Prudniku, w Strzelcach Opolskich, a także w Krapkowicach.
Dotychczas przeprowadzone oceny jakości powietrza wskazują na poprawę, natomiast zmienia się udział poszczególnych źródeł mających wpływ na stan jakości powietrza. Początkowo obserwowano największy wpływ sektora energetyki i przemysłu. Jednakże w wyniku stosowania rozwiązań technologicznych i prawnych wpływ sektora przemysłowego uległ znacznemu zmniejszeniu. Wyniki rocznych ocen jakości powietrza w województwie opolskim wskazują obecnie, że za nieodpowiedni stan jakości powietrza odpowiada w pierwszej kolejności zjawisko tak zwanej niskiej emisji pochodzącej z sektora bytowo-komunalnego oraz z transportu.
Przede wszystkim musimy przeciwdziałać emisji gazów i pyłów. Pyłów, dlatego że na pyłach zaadsorbowane są związki chemiczne, które są bardzo Toksyczne dla nas, przede wszystkim są rakotwórcze, między innymi są to dioksyny, furany i wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne.
Jak wynika z pomiarów w Opolu, od dwa tysiące dziesiątego roku istnieje tendencja spadkowa poziomu zanieczyszczenia pyłem P M dziesięć, ale stężenia balansują na granicy normy.
Jednym z zadań Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska jest pomiar i ocena jakości powietrza. Ocenę jakości powietrza wykonujemy corocznie. Jest to nasze zadanie ustawowe wynikające z ustawy Prawo ochrony środowiska. I analizując te oceny przez te ostatnie lata, można zauważyć bardzo istotną zmianę. Jeszcze dziesięć lat temu w ocenach głównym naszym problemem były zanieczyszczenia pyłowe i benzoapiren. Obecnie to się zmienia. Te zanieczyszczenia pyłowe jeszcze kilka lat temu występowały, ale w coraz mniejszym stopniu. Ostatnie przekroczenie na przykład dla pyłu P M dziesięć, jednego z kryteriów, czyli stężenia średniorocznego, wystąpiło w dwa tysiące czternastym roku w Zdzieszowicach. Od tego roku już na żadnej stacji nie notowaliśmy przekroczeń wartości średniorocznej dla pyłu P M dziesięć. Aż doszliśmy do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy to w ocenie, którą wykonaliśmy w bieżącym roku za rok ubiegły, nie stwierdziliśmy przekroczeń zarówno dla pyłu P M dziesięć, ani dla pyłu P M dwa i pół. Jedyne zanieczyszczenie, które jeszcze nas nurtuje, to jest benzoapiren, którego wartość docelowa jest jeszcze przekraczana.
dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku Sejmik Województwa Opolskiego przyjął program ochrony powietrza dla województwa opolskiego. Program ochrony powietrza został przygotowany w związku z odnotowaniem w dwa tysiące osiemnastym roku przekroczenia standardów jakości powietrza.
Można powiedzieć właśnie te roczne sprawozdanie, które wojewódzki inspektor przekazuje marszałkowi, z niego wynika, że ocena roczna jest dobra. A więc dwa tysiące dwudziesty trzeci był no, najlepszy, od kiedy są robione programy ochrony powietrza.
Pamiętać jednak trzeba, że mimo tych popraw, które następują dzięki wdrożeniu programów ochrony powietrza, ponieważ my ocenę jakości powietrza przekazujemy co roku do Zarządu Województwa. To wynika z ustawy i na tej podstawie Zarząd Województwa jest zobligowany przygotować program ochrony powietrza dla miejsc, w których występują przekroczenia.
Działania zaplanowane do realizacji w programie ochrony powietrza dla województwa opolskiego mają na celu uzyskanie maksymalnego efektu ekologicznego poprzez redukcję emisji zanieczyszczeń do powietrza ze źródeł, które w największy sposób oddziałują na wielkość stężeń substancji w powietrzu. Zaplanowano do realizacji działania naprawcze. Obejmują one również zadania wspomagające związane z prowadzeniem akcji promocyjnych i edukacyjnych oraz działania kontrolne.
Jednym z naszych też istotnych zadań jako Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska jest również informowanie społeczeństwa w przypadku, kiedy stwierdzimy zagrożenie Stężenia zanieczyszczeń są za wysokie. Takim kryterialnym zanieczyszczeniem jest pył P M dziesięć, który bardzo często powoduje sytuacje smogowe w zimie. Główną przyczyną wówczas przekroczeń jest tak zwana niska emisja, czyli pochodząca głównie z sektora komunalno-bytowego.
To są dwa stanowiska badawcze realizowane w ramach Państwowego Monitoringu Środowiska, działające w Krajowej Sieci Monitoringu Powietrza. Za moimi plecami znajduje się stacja manualna, pyłomierzy manualnych, które mierzą poziom stężenia pyłu zawieszonego P M dziesięć i P M dwa i pół. Obok stoi stacja, która mierzy zanieczyszczenia gazowe w powietrzu atmosferycznym. Pobornik w środku zbudowany jest z komory filtrów czystych, z komory filtrów zapylonych i z, i z całego toru pomiarowego, w którym zaciągany jest pył. Następuje tutaj pomiar przepływu, pomiar temperatury, pomiar ciśnienia powietrza. Wszystko po to, żeby bardzo dokładnie obliczyć strumień powietrza, który został zassany. Z tej strony filtry czyste codziennie zaciągane są na, do komory pomiarowej, gdzie następuje dwudziestoczterogodzinne zapylanie tego filtra powietrzem właśnie zaciąganym z atmosfery. Po dwudziestu czterech godzinach automatycznie ten filtr przechodzi do pojemnika z filtrami brudnymi, a tu zaciągany jest kolejny filtr. My realizujemy takie badania w cyklu jakby tygodniowym, czyli zakładamy tutaj siedem filtrów i po tygodniu przyjeżdżamy, wymieniamy siedem filtrów na nowe, zawieramy filtry zabrudzone do ważenia. Znajdujemy się we wnętrzu automatycznej stacji monitoringu powietrza. Akurat w tej stacji zainstalowane są analizatory gazowe. Mamy tutaj analizatory benzenu, analizatory tlenku węgla, analizatory dwutlenku siarki. Pobór odbywa się całodobowo przez cały rok. Wszystkie dane gromadzone są w jednostce głównej i wysyłane online na serwery w WIOŚ-u.
My jako Główny Inspektorat Ochrony Środowiska analizujemy wyniki pomiarów co, codziennie i w momencie, kiedy stwierdzimy przekroczenie bądź ryzyko przekroczenia poziomu informowania bądź alarmowego ustalonego dla pyłu P M dziesięć w okresie zimowym czy również późniejszym, przesyłamy stosowne powiadomienie do Centrum Zarządzania Kryzysowego oraz do Zarządu Województwa. Dalsze działania wynikają z planu działań krótkoterminowych, który jest częścią programu ochrony powietrza. A tak naprawdę chodzi o to, gdzie te informacje mają być przesyłane, tak aby były dostępne dla jak największej liczby mieszkańców naszego regionu. A więc przesyłane są do powiatowych centrów, gminnych centrów, do mediów.
W kolejnym odcinku przedstawimy, jak szkodzimy sobie, mieszkańcom regionu i środowisku naturalnemu. Pokażemy praktyczne przykłady działania, którego konsekwencją jest szkodliwość niskiej emisji.